Charakter międzynarodowy, polsko-węgierski, a zatem rozpoczniemy od hymnów Polski.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Isten áld meg a magyar, jó kedvel bű. Vezess még egyszer Győzelemre néped.
Dzisiejszy dzień w szczególny sposób zapisze się w historii nie tylko Koszyc Wielkich, ale również całej gminy Tarnów. Oto dzisiaj bowiem oddajemy do użytku nowe centrum wsi, na którym stanęła piękna brama szeklerska. Dar od naszych przyjaciół z gminy Csíkszentsimon z Siedmiogrodu. Nie tylko dla mnie osobiście jako wójta gminy i dla moich współpracowników, ale dla całej społeczności gminy Tarnów dzień ten ma charakter szczególny i jest dla nas powodem do radości i dumy. Koszyce Wielkie są bowiem trzecią miejscowością w Polsce, a pierwszą wsią, które otrzymują bramę szeklerską. Ten piękny dar przyjaźni, który symbolizuje otwarte serca i gościnność, nasi drodzy węgierscy przyjaciele, zarówno z Węgier, jak i z Siedmiogrodu, pragnę was zapewnić, że zawsze jesteście u nas mile widziani. Muszę jednak podkreślić, że w tym miejscu nie tylko brama szeklerska jest znaczącym ele- elementem o charakterze europejskim. Centrum wsi Koszyce Wielkie wybudowaliśmy bowiem w dużej części ze środków unijnych, a więc powstało to za zgodą i przyzwoleniem narodów wchodzących w skład Unii Europejskiej, a więc ich was, drodzy zagraniczni goście. Zaś stało się to dzięki pracy szeregu instytucji, których przedstawiciele znajdują się dziś pośród nas, jak Urząd Marszałkowski Województwa Małopolskiego oraz Lokalna Grupa Działania Stowarzyszenie Zielony Pierścień Tarnowa. Szanowni Państwo, w ostatnim czasie udało nam się w znaczący sposób zmienić przestrzeń naszej gminy poprzez realizację wielu znakomitych inwestycji. Tylko w tym roku ukończyliśmy między innymi basen szkolno-rehabilitacyjny i wielofunkcyjne boisko ze sztuczną murawą w Woli Rzędzińskiej. Dziś oddajemy do dyspozycji mieszkańców Centrum Wsi w Koszycach Wielkich, a za tydzień świętować będziemy oddanie do użytku wielofunkcyjnego boiska i placu zabaw w Zgłobicach. Wszystko to jako samorząd robimy dla dobra naszych mieszkańców, gdyż już dawno temu jako priorytet naszych działań uznaliśmy wszechstronną poprawę jakości życia mieszkańców, realizowaną w dużej części poprzez poprawę oferty spędzenia wolnego czasu. Mam nadzieję, że to centrum wsi będzie służyć naszym mieszkańcom, którzy zechcą w tym miejscu z radością odpoczywać i bawić się.
Jeden z naszych gości na uroczystości podobnej do dzisiejszej powiedział, że oddajemy do użytku piękny kawałek małopolskiej ziemi. Przywołując te słowa, chciałbym je nieco sparafrazować. Oddajemy dziś do użytku piękny kawałek polskiej ziemi, który jest zarazem dokumentem przyjaźni polsko-węgierskiej i wspólnego europejskiego domu. Dlatego cieszę się niezmiernie, że na naszej uroczystości jest tak wielu znakomitych gości, których chciałbym w tym miejscu bardzo gorąco powitać. Witam bardzo serdecznie przede wszystkim Was, mieszkańcy, mieszkańcy Koszyc Wielkich oraz mieszkańcy gminy Tarnów, ponieważ to miejsce jest dla Was. Witam bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców. Chciałbym gorąco powitać naszych gości, naszych przyjaciół. Powiem słowo przyjaźń, bo to jest bardziej adekwatne do sytuacji. Chciałbym przywitać pana Norberta Kowacza, wojewodę Komitetu Veszprem z Węgier. Bardzo serdecznie witam mojego przyjaciela z Siedmiogrodu, burmistrza miejscowości Csíkszentsimon, pana Laszlo Fabiana. Witam bardzo serdecznie również mojego przyjaciela z miejscowości Jászásószentgyörgy, pana burmistrza Imre Szarwarka. Witam i wymieniam słowo przyjaciele, bo to są przyjaciele. Witam przyjaciela mojego burmistrza miejscowości Jászdózsa, Istvána Szerencsesa. Musicie Państwo wybaczyć, że dopiero w drugiej kolejności witam naszych gości tutaj z Polski. Witam bardzo serdecznie pana posła Józefa Rojka, który praktycznie jest na każdej uroczystości. Przez cztery lata na każdej uroczystości był. Tym bardzo dziękuję, panie pośle. Witam bardzo serdecznie. Witam pana posła Edwarda Czesaka, zwłaszcza że pan poseł pamiętał o naszej gminie i nie zapomniał z Brzeska tutaj przyjechać do nas. Witam bardzo serdecznie pana posła. Witam bardzo serdecznie przedstawicieli Sejmiku Województwa Małopolskiego, jednocześnie dziękując za wsparcie, ponieważ ten plac nie powstałby bez pieniędzy unijnych, a pieniądze unijne są generowane przez programy europejskie, które realizuje województwo małopolskie.
Województwo Małopolskie dzisiaj reprezentuje pan marszałek Stanisław Sorys. Witam bardzo serdecznie pana marszałka. I jednocześnie bardzo gorąco podziękować panie marszałku za wsparcie, ponieważ bardzo nam to wsparcie się przydało. I to są również efekty pana starania. Witam serdecznie radnych Sejmiku Województwa Małopolskiego. Panią Lucynę Malec. Witam pani Lucyno. Dziękuję za pomoc, dziękuję za wsparcie, dziękuję za obecność. Zapowiedział się pan marszałek, ale go nie widzę. Jak przyjedzie, to go na pewno przywitamy. Witam przedstawicieli Starostwa Powiatowego. Starostwo Powiatowe dzisiaj jest reprezentowane przez radnych powiatowych. Witam bardzo serdecznie pana radnego Tomasza Stelmacha, pana radnego Mariusza Tyrkę i pana radnego Józefa Lazarowicza. Bardzo serdecznie witam dyrektorów szkół, przedszkoli, sołtysów, ochotników strażaków z gminy Tarnów. Witam bardzo serdecznie. Witam bardzo serdecznie pana prezesa Zielonego Pierścienia Tarnowa, lokalnej grupy działania, przez który program realizujemy to zadanie dzisiaj, pana Adama Flagę. Witam serdecznie pana. Na końcu, ale to nie oznacza, że na końcu, witam księży proboszczów, księży, księży z naszej parafii. Witam księży proboszczów. Księży reprezentuje ksiądz Kazimierz Bonarek. Witam serdecznie księdza. Jeżeli kogoś o kimś zapomniałem, bardzo przepraszam i bardzo, bardzo serdecznie witam. Dziękuję.
Mi székelyek Erdélyből jöttünk, a valamikori Magyarországból, ezer kilométer távolságból hoztuk ezt a székelykaput a szívünk melegével, hogy önöknek átadhassuk, mint a barátság jelképül lengyel és magyar vagy székely között.
My e, przyjechaliśmy z ziemi Siedmiogrodu, tysiąc kilometrów stąd, przywieźliśmy tą bramę seklerską e, jako znak przyjaźni e, polsko-węgierskiej.
A barátságunk, amit az előbb is említették, talán ezer éves, közös volt történelmünk, közös volt királyságunk, közös volt a sorsunk, közösek voltak a csatáink. Egy olyan nép voltunk, amelyiket a sors a történelem folyamán megviselt.
Wspólne mieliśmy historię, można powiedzieć, jak już wcześniej było wspomniane, tysiącoletnia wspólna historia, podobna historia. Mieliśmy bardzo, bardzo dużo wspólnych życie z losu wspólne, obie narodów. Okay.
Ezen székelykapu a tavaly született meg a felkérésre, amit a Tarnó, a Gmina Tarnów polgármestere kért fel, és a szívünkhöz szólt, mivel egy olyan ember lakta ezt a tájat, egy olyan ember született itt valamikor, akinek emlékére is szántuk ezt a székelykaput. Azt úgy hívták, hogy Bem tábornok.
Rok temu, rozmawiając z wójtem gminy Tarnów, wypadł pomysł, że na to miejsce postawić bramę seklerską na pamięć wspólnego bohatera Józefa Bema.
Ő annak idején nem sajnálta ezer kilométerre eljöjjön, és a magyar szabadságharcért csatát vívjon, így mi se sajnáltuk, igaz, nem lovon jöttünk, hanem kocsikkal, de elhoztuk ezt a székelykaput, amely mindig fel fog maradni a mi közös barátságunk emlékére.
Józef Bem nie żałował, żeby tysiąc kilometrów trzeba jechać, zawalczyć za wolność przyjaciela Węgra. I na ten czujemy obowiązanie do tego i oczywiście również nie żałujemy, że tysiąc kilometrów przywieźliśmy na tą pamiątkę, tą bramę.
Elnézést, hogyha talán kicsit tévedni fogok a kifejezéssel, de elmondom, amit az elődöm elmondott, én beszeretném azt még fejezni.
Przepraszam, jeśli niedokładnie będę to powiedzieć, ale co przedtem słyszałem, to chciałbym to dokończyć, te słowa.
Rozpoczynamy obrzęd pobłogosławienia zarówno miejsca Bramy Seklerskiej, jak i odnowionej figury świętego Jana Nepomucena. Cieszę się bardzo, że przy tym obiekcie, o którym tyle słyszeliśmy pięknych słów, możemy podziękować Bogu za talenty, jakie otrzymali ludzie, dzięki którym możemy przeżywać piękno świata i budować swoje życie. Pan z wami. Wszechmogący wieczny Boże, wszystko, cokolwiek stworzyłeś, jest dobre i nie ma niczego, co byłoby zło samo z siebie. Wszystko bowiem uświęca Twoje słowo i nasza modlitwa. Chwalimy Cię i wysławiamy. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest Twoja moc i dobroć. Prosimy Cię, pobłogosław Aby wszyscy, którzy zgodnie z Twoją wolą będą posługiwać się tym miejscem, używać go, wzrastali w wierze, doznali Twojej pomocy przez Chrystusa Pana naszego. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Szanowni Państwo, plac i brama szeklerska są otwarte.